Halo, halo, tu P K O S A, Puchar Polski z Sosnowca. Witamy Państwa ponownie i za chwilę drugi półfinał. Dzisiaj dzień pełen emocji i fantastyczne mecze. Legia wchodzi do finału z pierwszego półfinału, a potem M K S Dąbrowa Górnicza bierze konkursy. A teraz będzie drugi półfinał. Anwil Włocławek i Arged B M Stal Ostrów Wielkopolski. Witają Państwa.
A i od razu e, zaskoczył rywali.
Czasem Kyzlink po raz kolejny.
Opa!
Próba nad koszem.
Wykorzystuje Czech naprawdę każdą jedną okazję, aby...
Sulima. Bardzo walczy z nimi Anwil. Tutaj jest mnóstwo zetknięć przy tych zasłonach, a Silić tymczasem raz jeszcze. Fantastycznie.
No to chyba jest ten O G, który słyszeliśmy przed chwileczką, prawda? E, trenera Urbana.
Jest pierwszy w ataku. Nie było faulu, ależ tam się dzieje pod koszem. Anwilu nie zmienia się. Sanders pilnowany przez Prempliego, a teraz po zmianie przez Sulimę z łatwością zdobywa punkty.
Dokładnie. I tak.
Djurisic nie zdecydował się na rzut za trzy, idzie w przepychankę z Kalifem Youngiem i nie trafił. Kto to zbierze? Mikalauskas. Jeszcze piłka na parterze, ależ walczy Stal. I Silić za trzy po takiej walce. jedenaście punktów różnicy. Kyzlink zablokowany przez Mikalauskasa.
Świetna współpraca Litwina i Łotysza w defensywie.
Ale Stal wygrywa po kontuzjach dwóch swoich największych gwiazd, Kuliga, a także Szkele. Oni mimo wszystko odbudowują się i wchodzą do finału Pucharu Polski. Stal Ostrów zagra jutro z Legią Warszawa. Wielkie gratulacje.
Tak.